W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi. Marsz Miliona Serc przeszedł przez stolicę.
Kilkaset tysięcy, a zdaniem stołecznego ratusza nawet milion osób, wzięło udział w Marszu Miliona Serc, który w niedzielę pierwszego października przeszedł ulicami centrum Warszawy. Nie zabrakło oczywiście licznej grupy ciechanowian, którzy do Warszawy wybrali się zarówno autokarami, jak i samochodami. Jak na niedzielny poranek ruch na dworcu w Ciechanowie był znacznie większy niż zazwyczaj w weekend.
Spłonął dom w Pułtusku.
Pożar wybuchł około godziny czwartej w poniedziałek, dwudziestego piątego września. Bez dachu nad głową i dorobku życia została pięciosobowa rodzina Sylwii i Cezarego Przedlackich z Pułtuska. Towarzyszący im strach miesza się z radością, że ocaleli pięć osób, w tym dziecko i ich dwa psy. Dziś potrzebują pomocy, za każdą serdecznie dziękują.
Jurand niepokonany.
Piłkarze ręczni ciechanowskiego Juranda wygrali czwarte spotkanie w Lidze Centralnej. W sobotę w Gorzowie okazali się lepsi od faworyzowanej Stali. W regulaminowym czasie padł remis dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu. Już po raz drugi w tym sezonie szczypiorniści z Ciechanowa rozstrzygają serię rzutów karnych na swoją korzyść.
Gdy myślę o jesieni.
Jedni ją kochają, inni nienawidzą. Polska, złota jesień. Długie wieczory sprzyjają czytaniu książek i nadrabianiu serialowych zaległości. Słoneczne dni zachęcają do aktywności na świeżym powietrzu. Jesień to także czas żniw dla zapalonych grzybiarzy. Mgliste wieczory i poranki są rajem dla romantyków, a złote liście, babie lato dla fotografów i poetów.
Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.